Zanim przejdziemy do sześciu osób, które wygrały konkurs i wystąpią w meme, chciałabym jeszcze wyróżnić kilka osób, które naprawdę zrobiły piękne prace i naprawdę z wielkim bólem serca wyrzuciłam je z podium. Więc pierwsza praca jest od Almes. Przede wszystkim bardzo mi się podoba ta huśtawka, jak się na tej huśtawce z Nikusią. Naprawdę piękne to jest i słodko się na to patrzy. Więc Almes, naprawdę piękna praca, dziękuję Ci za to. Następna praca jest od Kingi Kotowilk. Ona jako jedyna zrobiła nas tyłem, co też bardzo mi się podoba, taka oryginalność i ten edit włosów. Nie jest jakiś nadzwyczajny, tylko taki przyjemny dla oka, taki trochę inny, też śliczny. Już nie wspomnę o tym stawie, o tych kaczkach. Ten staw z kaczkami to, to jest taki piękny dodatek i tak pięknie ścieniowane. Naprawdę Kinga, bardzo mi przykro, że nie zdobyłaś żadnego miejsca, ale mimo wszystko naprawdę bardzo Ci gratuluję, że udało Ci się zrobić tak piękną pracę. Kolejną osobą jest oczywiście moja ukochana Nikusia, co też postanowiła wziąć udział w konkursie. To, to tło tak pięknie się wpasowuje do nas. Już nie wspomnę o tej kaczuszce, co, co tak słodko siedzi w moich włosach. Jeszcze te efekty świetlne, te spódniczki tak ślicznie na nas leżą, włosy tak samo. Naprawdę, Nikusia, dziękuję Ci, to jest naprawdę cudeńko. I, <laughs> i bardzo przyjemnie mi się na to patrzy. I ja naprawdę dziękuję Ci, to jest cudne. Te włosy, to cieniowanie, to wszystko, to tło piękne, bardzo Ci dziękuję, Nikusia. Kocham Cię. I kolejną osobą jest Jabłko Pomarańcze, która zrobiła przecudny edit włosów. To oczko też jest bardzo słodkie i już nie wspomnę o tej ręce, co tak ślicznie wyszła. I jeszcze ten mój telefon, co ma etui z kaczką. Naprawdę świetne to jest. Dziękuję Ci, Jabłko Pomarańcza. Cudowna ta praca, w szczególności to włoski i to oczko. Więc teraz przejdźmy do sześciu osób, które wygrały i wystąpią w meme. Więc szóste miejsce zajmuje Kajoko, która naprawdę zrobiła dość ciekawe oczka i jeszcze tyle z kubeczkiem U W pomysłowe. Edit włosów też jest naprawdę bardzo śliczny, nogi też są takie słodkie według mnie. Jeszcze te kaczuszki jako dodatek i te kwiatuszki na mojej głowie. Naprawdę urocze, śliczne i przyjemne. Gratuluję Ci, Kajko.
Piąte miejsce zajmuje Wolfie kropka p l. Przede wszystkim podobają mi się te włosy Nikusi, co jest naprawdę bardzo urocze. A najsłodsze, bardzo oryginalne i prześlicznym dodatkiem jest kaczuszka Nikusi, trzymająca swojego ptaszka i jeszcze ta moja kaczuszka, to się tak na nich słodko patrzy. Że ten mój uśmieszek i oczka te są bardzo śliczne i słodkie. Naprawdę ta praca jest taka mega przeurocza. Nie dość, że dostaję cukrzycy ode mnie i od Nikusi, to jeszcze od tej kaczuszki z ptaszkiem mojej kaczuszki. Naprawdę to jest przeurocze. Gratuluję Ci, Wolfie kropka p l. Kolejne miejsce, czwarte, zajmuje Ellen U W. Przede wszystkim w tej pracy widzę dużo estetyki, dużo szczegółów. Włosy są naprawdę śliczne. Jeszcze ten warkocz Nikusi według mnie jest taki dopracowany. Cieniowanie też bardzo śliczne. I jejku, jeszcze to, jak ja niosę Nikusie na baranach, to naprawdę to świetny pomysł. Także dziękuję Ci bardzo. Ta praca jest naprawdę śliczna. Dziękuję Ci za poświęcony czas na nią i za zadbanie tyle szczegółów. Kolejne miejsce zajmuje Xiolis Wolf. Przede wszystkim ta grzywka Nikusi tak mi się podoba i ten edit naszych kaczek. I według mnie stopy są naprawdę bardzo trudne. Tutaj te stopy i te buty tak mi się podobają. I jeszcze to, jak Nikusia mnie niesie, to też naprawdę bardzo słodkie, ciekawe. Naprawdę według mnie jest bardzo śliczna, estetyczna. Bardzo Ci dziękuję za tą pracę. Kolejne miejsce zajmuje Kirokoshi. Nie jestem w stanie opisać, jak te włoski mi się podobają. Ten cień też jest naprawdę bardzo śliczny. Jeszcze te ptaszki, one są takie cudowne, takie słodkie i takie trochę inne. I te róże u mnie na włosach, naprawdę też takie cudne, tak mi się podoba ten edit. I jeszcze te nasze minki takie słodkie i te nasze spinki z kaczkami tak lśnią. Warkocz Nikusi też jest taki zadbany, tak samo jak moje kucyki. Naprawdę mogę wiele wymieniać rzeczy, jakie tutaj mi się podoba. Także Kirokoshi, cudna praca, gratuluję Ci drugiego miejsca i przejdźmy do pierwszego miejsca. A pierwsze miejsce zajmuje Kate X Patelnia. Przede wszystkim bardzo mi się tutaj podoba ta oryginalność, ten Paryż, te bułki paryskie, jeszcze ta Nikusia, co tak słodko wygląda w tym bereciku. Dodatkowo bardzo mi się podobają te oczy. Nigdy nie widziałam podobnego stylu oczu. Te oczy są według mnie takie oryginalne, masz taki oryginalny styl oczu i te oczy są ogólnie takie słodkie. I jeszcze te, jakby to ująć, kółka dodają tak uroku tego, tego arta. I to na włosach i na berecie to tak pięknie wygląda. Naprawdę, bardzo mi się podoba pod względem estetyki, oryginalności i tego, jakie to jest słodkie. Także Kate, naprawdę gratuluję Ci. Art mega mi się podoba i uwierz mi, Ty masz naprawdę wielki talent.
Więc to tyle. Osoby wygrane mogą oczekiwać meme, który postaram się dość szybko zrobić, a ja jak na razie się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo wszystkim osobom za wzięcie udziału. Obiecuję, że wszystkie prace wylądują w moim folderze na telefonie, gdzie mam wszystkie zdjęcia związane z Ikusią. Więc to tyle i papa kaczuszki.